Siemaneczko, z tej strony RedHero. Ze mną gra Dupat.
Siemaneczko, mogę polizać twoje jajeczka.
<laughs> Jak ja się cieszę, że ja to nagrywam. <laughs> Na B chodźcie może.
Na P S jesteś?
Proponuję twoją matkę.
Hmm. Dosyć ciekawa propony- propozycja.
Bo...
To się zamknij krótko.
E, mówisz to do mnie czy do...
Nie, do ciebie, Hero.
A ja nie jestem gruby tak jak ty.
No ja nie jestem gruby.
No nie wiem, no różnie bywa. Dragon podobno też nie jest gruby.
Dostał, dostał C T. C T i...
No to ale Dragon nie.
<laughs> Jakie dwie panie widziałeś to, misior?
Jeszcze jeden.
Nie, nie widziałem, jesteś gównem.
Po lewej, po lewej, po lewej.
No szybko.
Kurde, minus trzydzieści jeden.
On jest na górze. Znaczy tam na daleko.
Jest na B, jest na B, jest na B. W drzwiach.
Na B.
Heisenberg.
A ten Heisenberg to ślepa pizda.
Oni sobie tańczą, tańczą.
Bardzo, bardzo wielka kultura na y, odcinkach na YouTubie, tak
Może iść shortem.
A się pierdol.
bardzo. Hero, pozdrawiam.
<laughs>
Bardzo w chuj dużo. Najlepsza.
Short.
Najlepsza kultura ever, chomiku kropka p l.
Time, play for time.
Jezus, ale Jezus.
Ja pierdolę. O ja pierdolę.
Nie. Jezu, tu nie ma słuchawek.
<laughs> Ja pierdolę.
A w sumie dobrze na czas. Dobrze na czas zrobiłem.
Jaki ty? <laughs> Ja gość porobił! A to jeszcze chyba niespecjalnie to zrobił. On chyba po...
Tak myślałem, że przez przypadek, nie?
No, bo to był przypadek. Bądźmy szczerzy.
No, jak ty.
O!
Przypadkiem to był twój, twój poród.
Ho!
No właśnie to powiedziałem, człowieku.
Nie, ty powiedziałeś, że ja byłem przypadkiem. Kiem.
To jest to samo.
No.
Ale inaczej powiedziane.
Nie.
Inteligencja Red Hero.
To jest to samo.
Cicho, ja otwieram. A nie, kurde, on otwiera, what the fuck. Wy nic nie zabiliście w tej rundzie?
Może mi nie
No nie.
W tamtej.
celownik.
Może mi tak jakby nikt nie trafił?
Tylko ja mogę zabijać.
O, w końcu misior kogoś zabiłeś.
No, ja jestem pierwszy w tabeli.
Kurde! Dragon!
Ja się wy? Ja nie umiem typu wybrać. Jeden short, jeden drugi.
Nice, misior.
Nie wierzę, co za fraj, osiemdziesiąt pięć na short.
Na szorcie?
Hech, skinów nie ma, hech.
Chrześcijanie tańczą, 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 tańczą. Kulturka na odcinku.
Chrześcijanie tańczą.
A mapety tańczą, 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 tańczą.
<laughs> Mapety tańczą.
Tańczą, pomarańczo, pomarańczo musi być.
Mapety.
Ściągam do... Dobra.
Ej, ja się będę śmiać, jak to Dragon wrzuci.
Co? No, ja to wrzucę.
Nie, ja ci pozwolę.
Hmm.
Ja nie wyraziłem zgody.
Za co? No ale no proszę.
Ja nie wyraziłem zgody. Ja przepraszam. Ja, ale...
Drzwi.
To na czym ja z tobą gram?
Dragon, jesteś głupi.
Dobrze, nigdy nie zginiesz.
Z tym?
Uh, two tunnels.
Oberwałeś też.
Jest, jest snajper.
On mówi, że dwóch tunele.
O, ona... Oj. Dobra, spoko. Nie.
Ona też.
Jakim cudem gość oberwał dwie kuli?
Jo.
Ej, jak to kała
<laughs>
Co? Jaka presja?
Good job, man.
Nie, ja to wrzucam, ja to wrzucam.
Presja?
Jak ja to wrzucam, ja to wrzucam.
Jaka presja?
<laughs> Ja to wrzucam. Nie,
Ale słabych akcji się na YouTube'a nie wrzuca.
nie, ja to wytnę, ja to wrzucę.
Ale słabych akcji na YouTube'a się nie, nie wrzuca.
No. Małe sztuce
No, to może iść do silverowych myśli.
No.
Taka słaba akcja? Proszę cię.
Znaczy, to była akcja na początku bardzo słaba.
No.
<laughs> Ale to było po prostu...
Jestem
O kurde, już...
Weź kałach damage, nie?
Nie!
Jest.
Nie, ja już nic więcej nie ugram w tej rundzie. W te, te, w tej turnieju, to jest pewne. O Boże, co tu się stało? Aż mi...
Idzie wam od mida wszyscy.
Aż mi stanął, wiecie? <laughs>
O Boże, dwóch na midzie, jeden okno.
No ale to... Słuchaj, ale to nie, to jest tak, że mina nie może stanąć.
Co?
Nie możesz odbić z wody jak normalny mężczyzna.
Ja pierdolę.
Jest chory.
Nie chory. Nie opłaca się.
Znaczy ma to jest chorszy, ale... <laughs> Ale...
Ale nie, co to się stało, to co ugrałem.
No, po prostu tak słaba to była akcja, że...
No wiem, ale to do silverowych myśli muszę dać.
No, chyba... Wiesz co musisz do silverowych myśli dać?
Dobra, sobie.
To, co się działo dziewięć miesięcy przed twoimi narodzinami.
Oj ty, ty zboczuszku, oj ty zboczuszku.
To nie jest nic zboczonego.
No, to
No.
To jest, to jest praktyczne.
była tragiczna...
Twoi rodzice powinni się spowiadać.
To było tragiczniejsze od Tutunela.
To było, tragedi- to było tragiczniejsze od Dragona, nie sądzę.
No, rzeczywiście, tylko ty jesteś od niego tragiczniejszy.
Dziękuję. Co? E, nie, nie, co?
Wyglądasz jak kluska.
Ja?
Nie, nie.
No.
<laughs> Ja...
Nie, ty wyglądasz jak słoń, Dragon.
Ej, nie.
W przeciwieństwie do ciebie chodzę na siłownię.
Wolę kluski śląskie.
Mhm. Chyba siłownię tłuszczu. Dzień dobry, dzisiaj wpieprzamy trzy hamburgery.
Gdybyś chciał wiedzieć, nie, nie chodzę do McDonalda, debilu.
Pomidorowe.
E,
Nie wiem jak ty.
Tak.
Nie, nie jestem na diecie Dragona.
No, nikt nie jest, bo nie ma takiej lamusie.
ja też nie jestem na diecie Dragona. No.
Jest, spierdalanie wszystkiego, co, co istnieje.
Nie, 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 to się nazywa inaczej.
A, nie, nie. To się, to się nazywa y, niewyżyte dziecko V dwa.
To się nazywa...
<laughs> Nie, nie wyżyte dziecko.
To się nazywa nazywasz się RedHero i jesteś głupi jak but.
To się nazywa, to się nazywa Afryka y, Mode trzy tysiące.
I gruby jak kluska.
Mam.
I robię, że jesteś gruby jak kluska?
Ja jestem ciekawy, jakby było, gdybyśmy się spotkali w realu, czy byś był taki kozak.
No.
No nie sądzę.
A ja mam
No. Znaczy ja w Tesco robię czasami takie
Ja bardziej w Lidlu, ale Biedronka jest ser.
Co? Co? No gadaj. Ja myślałem, że idiotą jestem.
No!
Dobrze, Gesundheit. Gesundheit. Nie wiem.
Jest tam, no właśnie. C T.
Fajne słowo jest, powiedziałem.
Short chyba jeszcze jeden.
Cicho. <laughs> Jest long.
Pięciwa.
No.
Long.
No. Dobrze, banan.
Ale jak gówniany mysz.
Yy, drzwi, ja skończę i skończę.
Plecy.
Proszę.
Aha, plecy!
Dobrze, zaraz umyję się. Tak, dobrze, jestem brudny.
Nie wiem.
Mama, no przecież przeszkodziłaś mi i teraz skończę później, no. No, no dobra. Ja wiem swoje.
Um, <laughs> już długo czekają.
Co ja zrobiłem w ogóle?
Nie wiem.
Właściwie nie wiem.
Pomyślałem sobie o tym, jak
Jakim jestem gruby.
kluską jest jeden z nas.
Ja bym sobie zjadł kluski śląskie.
No, no nie musisz siebie jeść. Nie.
Kierowca.
<laughs> Nie musisz się wiedzieć.
A to się nie śmiej tylko.
A, i sam jesteś kluska, jeszcze większa od...
Wyglądasz jak gruby kebab.
Mam pytanie, kiedy ostatnio widziałem swojego kutasa?
Nie lubię kebabu.
Nigdy? Hmm.
Co?
Gunwo, masz na twarzy cię parzy.
A, to jest stare i słabe.
No. Masz na zębach mięso, to ja jebie.
Dragon, blokujesz mnie.
No blokuję jak.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No tak, jebiesz sobie gruszkę.
Zgłoś, e, co? Nikt nie ma takich przeżyć jak ty.
No. Zachajmy.
Oni przestali grać.
No. Znaczy, oni zaczęli grać.
Idziemy na A. Ciszej.
Przegrali...
Dobra, wyjmij to z ust i powiedz jeszcze raz.
Ha, ale stary, tak.
Albo weźmij to z ust.
Mówisz coś, czy to gnój paruje?
Maria.
To jest...
Nie wiem, czy Hiro to ogarnął.
Ja też nic. To gra to nie
Patrzcie, Hiro mnie bije, zaraz umrę.
A ja nie to się...
Ajajajaj.
Patrzcie, Hiro mnie zabije. Grubą cipą.
Ej, nie, dobra, bo zanim zaczniemy grać ten mecz, to to chyba się pokłócimy i wtedy...
No serio. W realu to byś kurwa sikał pod... Byś się zesrał pod własne spodnie.
No, w realu to wiesz, ja robię na kiblu.
Ko kozak ciebie jest taki okazyjny, że wiesz.
I ja się śmieję ze wszystkiego.
Co mówisz? Kozak? Tak, to taki nosi moja mama.
No nie, no nie, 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 nie.
Tak, to
Hiro, ty głupi pasztecie.
Akurat ty sam mi wlazłeś pod granat, więc...
Tak, tak. Widziałem właśnie jak grana.
Pod, pod nóż. Sam mi wlata, sam mi wlatasz pod nóż.
Takie ojeju, ojeju, ojeju.
Ty, Hiro. Hiro, czekaj. Hiro, czekaj, mam do ciebie pytanie.
Pierdalaj.
Jak to jest, jak ci rodzice włażą do wanny?
Co? Jak to jest?
Cicho, Dragon, ty to masz na co dzień.
No ej.
Ty to jesteś małe dziecko jeszcze tak że nie wiesz.
No.
Ej. Nie jestem małe dziecko.
Taka prawda, sorry.
Zostaw mnie.
Nie, ile masz lat? dziesięć? Lat jedenaście?
No!
Jeden w tunele. Jeden jest w dolnym tunelu, w dolnym tunele.
Piętna... Wiem, nie żyję. No kurde!
Tak się mama zaraz skończę.
Dragon!
Co?
Wczoraj.
Ty debil rzuciłeś mi nejda.
Dobrze.
No wiem. Jutro. No i co jeszcze?
No, no, no dalej, no, no strzelaj, no strzelaj.
What the fuck are you doing?
No strzelaj.
To sam zacząłeś.
No chodźcie na B, co?
Jedziemy mi tam, ty idź z tunelami. Nie, nie wchodź mnie.
No jest na B. Jeszcze jeden w bramie był.
No wiem, wiem, wiem.
Tłuszcz ci oczy przesłonił.
Tuż ci oczy. Ej.
To nie wiem, co to znaczy to wykwintne słowo, ale nie przesłonił.
A ja to tłuszczu?
Hmm, gdzie on może być?
Wiecie, czego używam do rzęs?
Jutro.
Tłuszczu do rzęs.
Tłuszczu.
Aha, ha, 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 ha.
Wziąć ci, wziąć ci jawkę?
Kurzy.
Dobra, wezmę.
Nie.
Dragoś, chcesz jawkę?
Tak.
Jak ja chcę.
No dobra, no Kvoyke dawno nie grałem, no przepraszam cię. Ty Draguś.
Fuck that.
No dobra, nie to nie.
To jest sekund.
Jezus, nie, debil, debil.
Kvoyke, chodź tu.
A cicho, majtki dupa.
Nie biorę twojego Galila, pierdol się.
E, dwóch B. Jeden ma W P.
A, to, to niech ten z Bobą najlepiej raszuje. Mhm, dobry pomysł.
Jest od longa.
Pokę coś, coś tutaj chyba nie da rady.
Ja nie dam rady.
Od longa jest.
Na razie B czyste. On będzie plantował na B.
Jest jeden od mida.
Kurde.
Jest. Chyba z longa jest
Dragon jest
Dlaczego Dragon dostał...
to.
To jest lepsze od ciebie i mam mniej
Bo ja miałem dwa fragi.
M- Mam mniej tłuszczu.
Trzy.
Mhm.
No, w mózgu. Ja czekam tylko, aż on mnie zabije, nie?
Z tym mózgiem był najlepszy.
Ej, Hira, masz słabe staty.
No wiem, mogłem się bardziej postarać, ale trudno.
Nie, nie musisz, nie dasz rady.
Wiem, jestem gównem.
Ej, nie kłóćcie się przed turniejem, no ja jebę.
A kto cię tak nazwał?
Kim to nie?
No ja sam.
No, bo gramy w weekend albo w piątek ten. pięć na pięć.
Jest tam. Jeden na midzie.
Jeden.
Dragon, ty gównie.
Jeden jest nadal na longu.
dziewięćdziesiąt.
Wziął awka, poszedł na midę.
No nie wierzę, no i bez zero, no...
Ja powiedziałem wszystko.
Nie, no wiem.
O matko, Hiro, za tobą masz dwóch.
I red tylko w plecy strzela i mam.
Ja co nagrywam?
No, właśnie.
Chyba? Tak, mam. Nagrywam to. Tylko...
O!
<laughs> A, za mną.
Wiem, gdzie on jest.
Ej, czemu mi się czarny... Jest ciągle nagrywam czarny
Jesteś nim, a jesteś murzynem.
No dobra, cicho, murzynie.
ekran.
Serio?
Ja nawet nie dałem...
Yy, Dragon, możesz mi dropnąć, pozwalam ci.
Już chwila. Tylko ja nie dałem przepisywania gry.
No, pozwalam ci mi dropnąć, no dawaj.
Kvoyke, a dobra, ty masz.
No dropam.
No pozwalam ci, no szybciej.
No, ja nie dałem przepisywania jeszcze
Szybciej.
Kvoyke, chodź ze mną, proszę cię, tam na, do tych tuneli.
Ja to zabij mnie, no.
No, dropnij szybciej, Jezus.
No masz to.
Serio, bot! Bota mamy i bot miał bombę.
No, kto rzucał bombę?
Bo, nie, ten gościu miał bombę i wyszedł. Przez to bot przejął bombę.
No mogę ci pomóc się.
Jezus, ja jebę.
Jeszcze jeden, żartowałem.
O, ja nie dałem przepisywania gry.
Dobra, cicho!
Bo po prostu się ludzie zastanawiają, czy mi dropnąć.
Dobra, wszyscy wiedzą teraz, że ja nie, że jesteś nie.
Bo jestem debilem i trzymam.
Jakby co, jeden jest C T.
A to po co ty nagrywasz filmik, jak ty nie umiesz? Masz głos jakbyś, nie wiem, murzynem.
Aha, kurde.
Chronisz ludzkie oczy.
C T. Wychyla. Jest przy samochodzie, przy...
Bo mogę.
Co? Co?
Dobrze, ale nie mogę teraz, no. No to za sekundę skończę.
Ty... Ej, Dragon, nie bierz tego do siebie. Chcesz mieć milion wyświetleń, nagraj z tsunami.
To nie było śmieszne?
Ale nie, ja tylko mu... Co, co nie miało być śmieszne, to jest tylko porada życiowa.
Taka porada, której powiedzmy nie pomogę.
Mhm.
Ja nie lubię mówić.
Dobra, nie kłóćmy się, bo to jest bez sensu, no.
Ale czy ktoś się kłóci?
Ja się mogę kłócić, ja nie jeden.
Nie, to nie, nie, nie. Znaczy my też nie jedziemy na niej żaden, tylko my gramy.
Ale ja nie gram.
A, jest y, okno, okno, wcelowana awka.
No co?
Celowana.
No skąd on jest?
Niech sobie będzie. No, z Rosji.
Skąd on się wziął?
Z dupy. Hi, hi.
No śmieszny jesteś.
Z dupy to taki program telewizyjny.
No Jezus! Ej, on wszystko słyszy, nie?
No tak, bo mam dobre słuchawki.
Zminimalizowałem mi też C S albo coś. No.
Nie nagrywam.
A ja nie nagrywam.
Ale nie, że tak serio.
Ja też nie nagrywam już.
Co?
Da, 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 da. Do, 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 do. No ku... <laughs> Kvoyke. A, a czekaj, what the fuck?
Wida raszuję. Fajnie,
O kurde, a nie, to był granat z ziemi.
Jezus, jest
Serio, nie, nie trafiłem go ani razu.
Jezus.
Tunele dolne.
Dobra, dobrze, że tego nie nagrywam.
Ale ja taki właśnie patrzę, co ty się robisz.
Nie umiem trafić w ciebie. Masz tę łapkę.
Serio? Ja byłem schowany.
Ale on ma awkę.
Ja byłem schowany.
Tak, ma, masz P dziewięćdziesiąt, geniuszu, dlaczego biegniesz z pistoletem?
Na walu.
Pilnuj mu pleców.
What the fuck? No ci ludzie są?
Aha, jasne. czterdzieści jeden.
To się schodkowo wychyla, nie oglądałeś Izaka?
Już.
No chyba ty oglądasz takich lamusów.
No.
Chodźcie na longa.
Bunt cię jeb, ho, ho.
No, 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 no.
Dobra.
No to ty tak mówisz.
Tylko to słyszę. Jak gadasz.
Flash. No.
I na pewno.
No człowieku, flesze był cenny.
O Jezus Maria, no jak ten gość skacze.
No mi plecy, ja jebę.
Jakim cudem... What the fuck?
Ale on...
No bo oni skracają.
No wow, ale...
Nie,